Witajcie, moi znajomi, nieznajomi youtuberowicze. Otóż ten film będzie taki inny, zupełnie inny i na wstępie przepraszam za ten taki bałagan na mojej kanapie, ponieważ jestem w trakcie pakowania i jutro rano wyjeżdżam, a chciałam jeszcze ten filmik tak nakręcić. Otóż, dlaczego chciałam jeszcze przed wyjazdem nakręcić? Dzisiaj oficjalnie na moim blogu przyznaję się, że założyłam swój kanał na YouTubie i zaczęłam nakręcać filmiki, także dla tych właśnie dziewczyn, jak oglądacie, to pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jest też mniej więcej ten filmik. I co ja bym chciała powiedzieć w tym filmiku? No dziewczyny, widzicie, jestem na YouTubie. Staram się dobrze bawić. A jutro wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy do Świnoujścia na takie małe wakacje z dziećmi, ponieważ są strasznymi alergikami i liczę na to, że po prostu odrobinę ta alergia im zelży. Kiedyś tak nałykają tego jodu i będzie im dobrze. No a przy okazji my odpoczniemy od tej rutyny, codzienności, w tych samych miejscach, spacerki, zakupy, mieszkanie, dom. No wiecie jak to jest. Znaczy rodzice wiedzą jak to jest, prawda? No i dlatego właśnie ten mój bałagan tutaj pakuje się, wszystkie rzeczy mam porozrzucane po całym pokoju. Otóż listę mam, tak, listę mam, bo ja taka porządnie pokładana, wszystko muszę zgodnie z listą, co bym czegoś nie zapomniała. Także wszędzie coś leży. I tak, biorę oczywiście, jakbym to ja mogła w jakąś podróż nie brać książkę, książkę, książkę i liczę na to, że dzieci dadzą mi, mój mąż też, coś nie coś przeczytać. Nie wiem w zasadzie dlaczego, ale o, pokażę może tą książkę. Kwiat pustyni, Virus Diary. Że tak to się czyta? Nie mam pojęcia, nie wiem. W każdym razie widzicie, taką książkę biorę. Nie czytałam jej jeszcze, nie wiem dlaczego. A autentyczna historia modelki Virus Diary właśnie. Która najprawdopodobniej jeszcze nie dokładnie nie wczytałam się, ale już słyszałam, że uciekła ze swojego kraju. Tak jak można tu przeczytać, była modelka, ambasadorka ONZ, walcząca przeciwko okaleczeniu kobiecych narządów płciowych, czyli historia absolutnie autentyczna w tej książce opisana.
Mam nadzieję, że ciekawie autorka tej książki opisała tą historię. O, tutaj nawet bardzo fajne wydanie Świata Książki, nawet takie zdjęcia są. Nie wiem, czy będzie widać. O, to już nawet ekranizacja tej książki jest. O, widzicie? To jest aktorka grająca, a to jest właśnie ta Virus Diary. No dobra, no to biorę książeczkę na pewno. Moja lista. Co jeszcze biorę? No tą gazetę, jedną z moich ulubionych, zwierciadło. Co jeszcze oczywiście? Aparat. Zdjęcia muszą być uwiecznione. Tak, może i te sprawy. O, co tu mam? To jest akurat opakowanie do kamerki. Kamerkę też biorę. Będę kręcić relacje. Mam nadzieję, że internet w miejscu, do którym go jedziemy, będzie na tyle szybki czy wystarczający, by przesyłać Wam te filmy, bo mówię, muszę się szczerze przyznać, że wysyłanie tych filmów doprowadza mnie normalnie do obłędu. Tak długo mi się wysyłają, przetwarzają. Nie lubię tego, absolutnie nie lubię. Ja bym chciała i już zrobione. No ale nie wszystko może być takie piękne od ręki, prawda? Także co, moje kochane? I znajome z YouTube'a, i z bloga. Także widzicie, Katiuszka zwariowała, zapisała się na YouTube'a, założyła swój kanał na YouTubie, zaczęła kręcić filmiki. Coś trzeba robić. Także jutro jedziemy z rana. Proszę, trzymajcie kciuki, żeby Krzysiaczek mi wytrzymał w podróży te prawie 400 kilometrów, bym go utrzymała w foteliku. Bez problemu, żebyśmy dojechali szczęśliwa, by nas po drodze tam nie zasypało, bo już zaczęło sypać. No i co? Do zobaczenia, że tak powiem, już ze Świnoujścia, tam będę nakręcała jakieś filmiki, być może jeżeli właśnie mi się uda, bo internet będzie na tyle dobry, to będę je wrzucała, także zobaczycie moje relacje z podróży. <laughs> Także no to na wszystko na teraz. Co jeszcze bym chciała? Nie, to wszystko. No to trzymajcie się i do zobaczenia w innym miejscu, o innym czasie. <laughs> Pa, pa!